Wczoraj przypomniałem, że od początku istnieją dwa kościoły Jezusa. Jeden żyje miłością wzajemną, która jest jego podstawowym prawem. W drugim tej miłości brak, a jego przedstawicielem jest Judasz. Dziś drugi rys tej rzeczywistości. Kościół żyjący miłością wzajemną żyje prawdą, a ten drugi żyje kłamstwem. Kłamstwo bowiem jest podstawowym prawem Antychrysta, ojca kłamstwa. Na ziemi prawda i kłamstwo sąsiadują ze sobą. Hosanna! Dla jednych prawda, dla drugich kłamstwo. Ukrzyżuj go! Dla jednych prawda, dla drugich kłamstwo. Zmartwychwstał! Dla jednych prawda, dla drugich kłamstwo. Wykradli jego ciało. To jest kłamstwo za pieniądze. Ewangelia to prawda, a walka z Ewangelią to kłamstwo. Wybrać prawdę i wytrwać przy niej to wygrać życie doczesne i wieczne. Wybrać kłamstwo to przegrać życie doczesne i wieczne. Prawda należy do wtajemniczonych, bo jeśli zostaje ujawniona, natychmiast uderza w nią kłamstwo. Prawda o pustym grobie Jezusa to radość z mojego pustego grobu po moim zmartwychwstaniu. Kto zna smak prawdy, nie skłamie i nie da się okłamać. Kto zna smak kłamstwa, ten prawdą wymiotuje. Życzę wam głodu prawdy.